Dzień dobry, dobry wieczór. Cześć mamy i taty. Dzisiaj dziesiątego października, tak zwane imieniny miesiąca, bo dziesiąty dziesiąty, w listopadzie będzie to jedenasty jedenasty, <coughs> a w marcu trzeci trzeci. Więc my imieniny miesiąca obchodzimy. Natomiast, drogie, piękne mamy i taty, jest to również dzień, Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Jest to dzień obchodzony od dziewięćdziesiątego drugiego roku i bardzo dobrze, że o tym mówimy i bardzo dobrze, że ta świadomość jest gdzieś tam budzona, chociaż nam się może wydaje, nam się może wydaje, że zdrowie psychiczne to jest takie, że jeżeli ja nie mam lęków, depresji, agorafobii, jakiejś innej fobii, jeżeli nie mam schizofrenii i tak dalej, czyli tak zwanie, potocznie mówiąc, nie jestem stuknięta, to jestem zdrowa psychicznie, ale wcale nie jest to oznaką zdrowia psychicznego. Nasze zdrowie psychiczne to jest taki ogólny dobrostan, kiedy dobrostan, dobrostan, kiedy my umiemy zadbać o siebie, umiemy nawiązać dobre, zdrowe relacje, które nas karmią, a nie głodzą. Umiemy wychodzić z relacji, które odzierają nas z energii, zasobów, czy finansowych, czy czasowych, czy jeszcze jakich, jakichś innych. To również to, że możemy jakby być pomocni temu światu w takim sensie, że, że jakoś tam w tym życiu społecznym uczestniczymy i zostawiamy coś po sobie. To pewien uczony <laughs> już pisał, że idź tak, aby ślady twych stóp przetrwały ciebie, czyli że przychodzimy tutaj z jakimś potencjałem i zdrowie psychiczne polega na tym, że potrafimy ten nasz potencjał wykorzystać w odpowiedni sposób. To znaczy, że mamy wykształcenie stosowne do tego naszego potencjału i zajmujemy się e, czymś stosownym do naszego potencjału e, i że, i że zostawiamy coś tu na ziemi po sobie. Nie mówię, że pomniki i Nagrody Nobla, ale e, jakiś ślad w czyimś sercu e, lub e, umyśle, e, to również jest bardzo istotne. Zdrowie psychiczne polega też na tym, że umiemy albo też mamy odpowiedzialność, czujemy się odpowiedzialni za to, żeby zadbać o siebie, zadbać o swoje zdrowie fizyczne, formę fizyczną, o to, żeby żeby, żeby zająć się sobą w takim sensie, że nie przejadam się, nie przepijam się, nie przepalam się, dobrze się wysypiam, zażywam ruchu na świeżym powietrzu, wychodzę do lasu, umiem się uziemniać, umiem adekwatnie reagować na stres, a nie jestem nadreaktywna, czyli ciągle w jakimś takim napięciu. Zdrowie, zdrowie psychiczne to jest tak, że umiem wziąć odpowiedzialność za swój dobrostan. I zobaczcie, ilu ludzi nie dba o swoje zdrowie i wyda- fizyczne, czyli na przykład spożywa dużo cukru, nie dba o zbilansowaną dietę, ma siedzący tryb życia, bawi się w jakiś pracoholizm, nie umie odpoczywać. Ludzie generalnie nie potrafią odpoczywać, bo to są takie czasy i raz, że wiecie, i wojna, i COVID, no to zrobiły nam wióry z mózgu i my rzeczywiście jesteśmy zalęknieni, ale też, też to są takie czasy, kiedy jest taka, żyjemy w kulturze zapierdolu, zwłaszcza mówię tutaj Europa people, bo pewnie już znacie tą, tą, tą moją opowieść o tym, że byliśmy kiedyś u takiego pana, chyba z Mongoła jakiegoś, nie, nie wiem, w każdym razie Azjatę, który mi powiedział, widzisz, ty jesteś, byliśmy na, na, na jakiejś tam fizjoterapii, bo, bo miałam tam bu, bólę dużą, <laughs> dużą bólę i pamiętam, chyba to się nazywa moksy, opalał mi y, meridiany, chyba dobrze, chyba dobrze to mówię, bo to było bardzo, bardzo dawno temu, a poza tym nie siedzę w temacie chińskiej medycyny, a jedynie ją gdzieś tam małym paluszkiem yy, staram się, staram się yy, dotykać. Natomiast chyba moksą opalał mi meridiany, czyli tak ocieplał mi takie, takie punkty energetyczne w ciele. Ale pamiętam jak dzisiaj, że powiedział mi, że ja jestem Azjata kobieta, czyli że ja umiem się cieszyć małymi rzeczami i że mam tak, tak, tak bardzo dużo w sobie takiego, wiecie, takiego bycia przy sobie. Natomiast wydaje mi się, że taka Europa, Euro, że Europa people i takie, wiecie, ten, ten świat zachodni, <clears throat> że to jest taka ogromna kultura zapierdolu i że to nawet jest niemodne powiedzieć, że ja się nudzę, albo niemodne powiedzieć, że e, dzisiaj tam nie byłam w pracy, albo, albo zajmowałam się ogródkiem. E, Niemodne jest powiedzieć, że uwielbiam chodzić do lasu, no bo kto chodzi do lasu, nie? Niemodne jest, niemodne jest, kiedy ktoś zapyta, może spotkamy się w tą sobotę, a ty otwierasz swój zeszyt i mówisz, nie, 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 ja najbliższy wolny weekend to będę miała dopiero w grudniu po południu.
E, więc e, takie mówienie o tym, że się nudzę, że sobie dzisiaj siedziałam dwie godziny z kawką na słoneczku i obserwowałam ptaki i słuchałam śpiew ptaków i patrzyłam, jak szeleszczą liście. To jest bardzo niemodne teraz. Modne jest to, że właśnie zapierdalam, że mam ciągle terminy, że tu dzwoni telefon, kiedy możesz się spotkać, a ja tak ten, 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 ten notatnik, nie? Niemodne jest y, y, takie, takie powolne życie. I taką mam refleksję, jak słucham wielu osób w telewizorze na przykład, że y, człowiek dopiero uświadamia sobie, najczęściej dopiero uświadamia sobie, jak dostanie, zapadnie na jakąś straszną, okropną, yy, nieuleczalną albo, albo słabo uleczalną chorobę i wtedy sobie przewartościowuje życie, pierdo-, yy, pierdoli to wszystko i, i wyjeżdża w Bieszczady. Yy, I chciałabym, żeby to był taki dzień zadumy, proszę Państwa, nad tym, że wcale nie musi dochodzić do tego, że mi coś wytną z ciała i żebym ja otworzyła sobie oczy i spojrzała na to, co ja sobie robię i co ja robię y, moim bliskim i po co tak zapierdalać i też, y, żeby sobie pomyśleć, y, że te trumny nie mają jakichś takich, wiecie, garaży po bokach i tam sobie nie zaparkujemy tych wszystkich dóbr doczesnych, które sobie tutaj gromadzimy. I tak sobie myślę, że tego wszystkiego nie zabierzemy i po co nam to wszystko. Więc yy, myślę sobie, że potrzebujemy bardziej celebrować życie i świat. I jeżeli zapali Wam się lampka alarmowa, bo to już powinna być taki, taki dzwoneczek, że, yy, że macie, i ja często widzę po mamach głównie, macie to, że już po prostu nie umiecie odpuszczać, nie umiecie się puszczać, jak ja to mówię, nie umiecie się puszczać, matki, nie umiecie odpuszczać tych obowiązków, tego pendolino, tych, tych, tych terapii, tego udowadniania całemu światu, że ja dam radę, że ja to wszystko dźwignę, bo my niczego nikomu nie musimy udowadniać i nawet choćbyśmy zaczęli chodzić po wodzie, to i tak nikt tego może nie zauważy. I dlaczego my sobie to robimy i dlaczego sobie chcemy to udowadniać. I myślę, że to powinien być taki e, e, dzień, e, dzień właśnie refleksji nad tym, e, żeby odpuścić sobie i żeby się od siebie odpierdolić. I proszę Państwa, chcę również powiedzieć o tym, że jak my zapierdalamy ileś miesięcy na to, żeby pojechać gdzieś tam na Bali czy inne srali i gromadzimy tą kasę tylko po to, żeby potem na Facebooku wrzucić zdjęcia, gdzie to ja nie byłem, to, to jest ciul, a nie równowaga, bo w życiu chodzi o to, żeby był balans między pracą a odpoczynkiem, Balans między tym, co muszę, albo żeby w ogóle nie musieć niczego, żebyśmy przyjrzeli się sobie, co my sobie robimy. W życiu chodzi o równowagę, żeby nie przeginać ani w jedną, ani w drugą stronę. W życiu chodzi o to, żeby cieszyć się z małych rzeczy. W życiu chodzi o to, żeby doceniać przyrodę, doceniać nasze dzieci, doceniać pierdoły, doceniać każdą chwilę, żeby się kochać. I to jest również o zdrowiu psychicznym, że mam kogo kochać i jestem kochana, że, yy, że, robię, że umiem sobie robić takie małe niespodzianeczki, yy, że jestem godna, że zasługuję, że jestem godna i raz na jakiś czas mogę zaszaleć i sobie zrobić taki prezent, bo jestem godna, a nie wszystko tylko dla innych i do innych. Bo to my sami z sobą, same z sobą jesteśmy najdłużej w całym życiu, od urodzenia aż do śmierci, non-top, jak to niektórzy mówią. Non-top. I drodzy, widzę często po mamach, że nie pozwalają sobie na wytchnienie, nie pozwalają sobie na wypoczynek. Zżymają się z tym życiem, nie wiem komu i, czy, i, i co chcą udowodnić tak naprawdę. Myślę, że często w tym pendolino one same nie wiedzą, co chcą. I dochodzi się do takiego momentu, kiedy ma się wrażenie, że wszystko jest przeciwko tobie, że wszyscy chcą ci tylko ubliżyć, zrobić na złość, dokuczyć, popsuć humor i tak dalej, że traci się zaufanie do ludzi, że wycofuję się z relacji społecznych, bo przecież wszyscy chcą mi tylko zrobić na złość, że, że mam poczucie, że mamy poczucie niesprawiedliwości, że ciągle narzekamy. I to już jest taki sygnał, że powinniśmy, powinnyśmy zadbać o siebie. Więc drogie mamy i taty, ten sen, te rytuały wieczorne, ten, to dobre odżywianie, ten umiarkowany ruch, te dobre relacje, to czas na hobby, na to, żeby zrobić to coś tylko dla siebie, to czas na spacer, to czas na zwolnienie, to czas na naciśnięcie hamulca i nie tak, wiecie, zaciskamy ręczny, bo zauważamy, że już nas po prostu gdzieś zagnało, tylko powoli, powoli, powoli. To dzień refleksji nad tym, że potrzebujemy równowagi, że potrzebujemy spokoju, że potrzebujemy sobie zrobić dobrze, bo to my sami najlepiej wiemy, jak, co nam sprawia najwięcej radości. I w momencie, kiedy czujemy się wypaleni życiem, wypaleni autyzmem, wypaleni tą, y, tym kieracikiem, to, po-, to już jest sygnał, że potrzebujemy o siebie zadbać, a nie dopiero jak usłyszymy diagnozę, że coś w naszym ciele, y, zatrzymało się i, i mamy choroby i, y, bardzo często, y, autoagresywne, czyli autoimmunologiczne, gdzie organizm sam siebie zaczyna powoli zżerać i daje ci tym samym puk, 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 weź i się puknij w łeb. Mm, więc zastanówcie się, gdzie możecie zyskać więcej równowagi e, i jak możecie i co możecie zmienić, bo jedyną stałą w życiu jest zmiana. I zauważcie, a sama świadomość tego, czyli samo zauważenie faktu, że coś jest w moim życiu nie tak, bo ciągle jestem wyczerpana, bo ciągle mi się chce spać, bo zajadam stresy, bo, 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 bo nie mam czasu wyprowadzić się na spacer, nie mam czasu ugotować sobie dobrze, nie mam czasu ani przestrzeni na to, żeby się przytulić, nie mam czasu ani przestrzeni na dobrą książkę, a nawet na złą książkę, na żadną książkę. Nie mam czasu ani przestrzeni na to, żeby zrobić sobie dobrze, żeby się fajnie ubrać, żeby zadbać o siebie, żeby, nie wiem, pójść do kosmetyczki, do fryzjera. Nie mam czasu i przestrzeni na siebie w tym życiu. To zastanów się, dla kogo ty żyjesz tak naprawdę, mamo i tato. I w momencie, kiedy uważasz, że świat sprzeci-, sprze-, sprzeci-, sprzeciwia się tobie, zmówił się, yy, dlatego, żeby zrobić ci na złość, yy, to to powinna być, to, to powinien być sygnał alarmowy. I chcę jeszcze powiedzieć, drodzy Państwo, bo bardzo często my pchamy naszym dzieciom, e, leki. E, I ja nie mówię, że chodzenie do psychiatry i psychologa jest głupie, bo czasem jest bardzo pomocne, a czasem nie ma po prostu już innego wyjścia. Ale jeżeli dajemy dzieciom, e, małoletnim, e, trzy, pięcio, siedmioletnim, e, leki od psychiatry, to zastanówmy się nad tym, co my robimy, bo to nie jest tak, że to jest magiczna pigułka, po której od razu zrobi się dobrze. Dziecko będzie grzeczne i uporządkowane, nie będzie agresywne i tak dalej, i tak dalej. I miejmy na uwadze to, że czasem, e, leki oczywiście, e, nie ma innego wyjścia i te od psychiatry również są dobre. I te na ból głowy i ból tyłka też są dobre, tylko, e, zastanówmy się, gdzie jest przyczyna i gdzie mamy problem i że nie wszystko da się po prostu załatwić jedną tabletką. I pomyślcie sobie tak też, że skoro małoletni już ma leki, psychotropy tak zwane, czy jakieś inne S S R I, czy jakieś, tam od psychiatry, to to zastanówmy się, co będzie później i co będzie go w stanie wyregulować. I chciałam tylko powiedzieć, że leki to ostateczność i że jak ktoś mówi, jak ktoś wpadnie między wrony, to będzie krakać jak jony. I z mojego doświadczenia wynika, że mm, jak już raz się weźmie te tak zwane psychotropy, chociaż nie wszystkie leki od psychiatry są psychotropami, to, to tak się już będzie jechać, bo tak naprawdę to trzeba zrobić porządek w sercu i w głowie i że to nie jest rozwiązaniem. I też, że odstawianie, proszę Państwa, leków od psychiatrii jest bardzo, bardzo ciężkie i nieraz widziałam ludzi, którym nawet nie, nie w momencie, kiedy odstawili, a, a na przykład zabrakło recepty, mieli okropne objawy z ciała i czuli się fatalnie i w ciele, i, i, w, i w głowie. I, i leki od psychiatry mają również skutki uboczne, na przykład to, że się tyje albo zwiększa się apetyt i że to nie jest takie o hop siup i lepiej zapobiegać niż leczyć. I pamiętajcie, że tyle się mówi o zdrowiu psychicznym dzieci i młodzieży, ale mm, chciałam tutaj zacytacić z, z, z pewnej z lektur szkolnych, ale, ale chyba wypadło mi z głowy. W sensie takie dzieci, jak ich wychowanie. I jeżeli to my nie zadbamy o swoje zdrowie psychiczne, to nikt nie będzie w stanie pomóc naszym dzieciom. A jeżeli my nie zadbamy o swoje zdrowie psychiczne i nikt nie będzie w stanie pomóc naszym dzieciom, to pomyślcie, kto będzie się nami opiekował za te ileś tam lat i jakie my społeczeństwo zostawimy i kto będzie zarabiał na nasze ewentualnie emerytury i kto będzie decydował o naszym ewentualnie losie na starość. Więc uważam, że powinniśmy dbać o siebie, o swoich bliskich, o swoje dzieci, o swoje relacje, po prostu dbać o swój dobrostan, dążyć do harmonii, do równowagi, być blisko natury, doceniać, nie oceniać, być blisko siebie i dbać o siebie z miłością, bo nikt nie da nam miłości, zanim my nie damy sobie same, sami miłości, szacunku i akceptacji. Dopóki nie damy tego same sobie, to nie otrzymamy tego z zewnątrz i nikt nie będzie w stanie nam tego zaspokoić. Nikt nam tego nie da, jeżeli najpierw nie damy tego same sobie. Więc uszanowujcie się, akceptujcie siebie, kochajcie siebie, jeżeli chcecie być kochane, akceptowane i szanowane. Wszystkiego dobrego, drogie mamy i taty. Dbajcie o siebie. I lepiej zapobiegać niż leczyć. Wszystkiego pięknego.